Dzień dobry moi kochani, z tej strony Kasia, Podróż Mistyczna, witam Was bardzo serdecznie. Moi kochani, dzisiaj pojawiam się z takim krótkim filmikiem, w którym chciałabym powiedzieć co nieco na temat tego, czym są czytania kart dla mnie i jak takie czytania wyglądają u mnie. Ja robię takie czytania na swoim kanale Podróż Mistyczna, ale wykonuję również czytania indywidualne, na które serdecznie zapraszam. W tym nagraniu będę się odnosić do książki Piotra Gońciarza Jasnowidzenie w interpretacji kart Tarota, dlatego że to, co tutaj jest napisane, mocno ze mną rezonuje. Może zacznijmy od tego, że karty pokazują nam to, co jest tu i teraz. Karty pokazują nam stan na teraz. Karty są dla nas zwierciadłem, w którym możemy się, że tak powiem, przejrzeć, jeśli jesteśmy na to otwarci, jeśli mamy do tego chęci. My w tym świecie trzy D mamy coś takiego, co nazywamy czasem, czyli rozróżniamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. To nam pomaga w pewnym sensie w organizowaniu tak zwanego życia. Natomiast w świecie energetycznym czas nie istnieje. Nie ma tego rozróżnienia na przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Wszystko się dzieje tu i teraz. Ja to coraz mocniej rozumiem na poziomie, że tak powiem, odczuwania, bo wcześniej to rozumienie było ulokowane dość mocno w umyśle, a teraz jest to bardziej, że tak powiem, rozumienie poprzez odczucie. Ja to coraz częściej odczuwam w trakcie swoich czytań na kanale, w których łączę się z pewną grupą osób, z pewnym kolektywem i coraz częściej pojawia się taka niepewność odnośnie tego, czy ja mówię o przeszłości, teraźniejszości czy przyszłości. I oczywiście jest to też związane z tym, że to jest czytanie, że tak powiem, właśnie kolekt-, dla kolektywu, więc dotyczy wielu osób, a dla każdego z nas ten czas wygląda bardzo indywidualnie. Także pierwsza rzecz. Karty pokazują nam to, co jest tu i teraz. To, co pokazują karty, już się zadziewa na poziomie energetycznym. Kolejna rzecz. Przytoczę tutaj definicję Piotra yy, odnośnie odczytu dywinacyjnego i przytaczam ją dlatego, że ona w bardzo fajny sposób opisuje to, co myślę, że robię ja. Odczyt dywinacyjny to, te, to sesja z udziałem jasnowidza lub tarocisty, który ma zdolność nawiązywania pewnego kontaktu parapsychicznego z pewną wiedzą energetyczną lub dostrajania się do sytuacji pytającego. No właśnie, słuchajcie, co ja robię w trakcie czytania? Ja łączę się poprzez karty z pewną przestrzenią energetyczną, w której otrzymuję informacje. I teraz, yy, tak jak już powiedziałam, karty otwierają mi tą przestrzeń. Sama symbolika kart jest bardzo ważna. Zaznaczę tutaj też, że symbolika czy interpretacja tej symboliki często bywa zmienna w zależności od kontekstu sytuacji. Dlatego też w mailach prywatnych ja często pytam o, proszę o krótki opis sytuacji, dlatego że poznanie tego kontekstu pomaga mi, czy może mi pomóc w interpretacji kart. Czyli sama symbolika kart, również ich ilustracyjność są bardzo ważne. To mi pozwala na tworzenie pewnej, że tak powiem, opowieści. Jak jeszcze otrzymuję takie informacje? Odczucia w ciele. To mogą być takie odczucia fizyczne, chociaż u mnie to się bardziej objawia poprzez taki pewien energetyczny nacisk na jakąś część ciała, która próbuje się ze mną w trakcie czytania skontaktować i kontaktuje się ze mną, czyli chce mojej uwagi, dlatego że ona ma dla mnie jakiś przekaz, prawda? I oczywiście ta część ciała może sugerować na przykład jakiś problem fizyczny u odbiorcy, jak, jakiś na przykład stan chorobowy, ale niekoniecznie. Czyli na przykład, jeżeli ja jestem kierowana w stronę obszaru gardła, to może to wskazywać na jakiś problem fizyczny w tym obszarze, ale również może wskazywać na blokadę w komunikacji. Coś chce być wyrażone. Jak jeszcze otrzymuję informacje? Odczucia emocjonalne. To jest dla mnie bardzo ważny przekaźnik. W trakcie czytania te emocje występują, one się pojawiają, często się zmieniają.
I to mogą być emocje bardziej pozytywne, takie jak radość, entuzjazm, prawda? Ale czy poczucie szczęścia, ale również mogą się pojawiać emocje bardziej negatywne, takie jak gniew, złość, frustracja, poczucie smutku, poczucie winy. I te emocje też coś mówią. Jak jeszcze takie informacje mogą docierać? Mogą docierać poprzez tak zwane wizje, czyli w trakcie czytania pojawiają się pewne obrazy, które coś przedstawiają. Może się również pojawić tak zwane jasnosłyszenie, czyli słyszę pojedyncze słowa lub krótsze lub dłuższe zdania. I to wszystko, czyli symbolika i ilustracyjność kart, odczucia w ciele, odczucia emocjonalne, wizje czy obrazy oraz słyszenie czy jasno słyszenie, to wszystko tworzy em, pewien zespół przekaźników tych informacji, które istnieją w tej przestrzeni energetycznej, z którą ja się łączę w trakcie czytania. Yy, teraz chciałabym poruszyć motyw celu moich czytań. Możemy wykonywać czytania właśnie z różnym, z różnymi, w różnych celach. Głównym celem moich czytań jest otwarcie lub poszerzenie przestrzeni zrozumienia siebie, siebie w danej sytuacji i tego, co się dzieje wokół. Słuchajcie, my często nie dostrzegamy pewnych aspektów w sobie, nie dostrzegamy pewnych tendencji, wzorców. Często te bardzo głębokie, podświadome wzorce uruchamiają się pod wpływem pewnych sytuacji. Tak? I my często tego nie widzimy, nie dostrzegamy tego. Nie dostrzegamy pewnych innych elementów, które pojawiają się w danej sytuacji. I czytanie może na to wskazać.
Co daje potencjał na zmianę. Prawda? Jeżeli nie doszło jeszcze do decyzji, do podjęcia decyzji, czy na poziomie nieświadomym, podświadomym, czy świadomym, jeżeli nie doszło do podjęcia decyzji jeszcze w danej sytuacji, to my ten rezultat możemy zmienić. Czyli to dostrzeżenie pewnych elementów czy aspektów, których nie dostrzegaliśmy wcześniej, może nam, e, e, może być taką inspiracją do zmiany postrzegania tej sytuacji, do zmiany swoich odczuć co do tej sytuacji, do zmiany swojego postępowania. No i w rezultacie może przynieść zmianę e, wyniku tej sytuacji, prawda? Czyli słuchajcie, ja często w czytaniach mówię o tym, że e, karty to nie jest wyrocznia, karty pokazują potencjał. One przynoszą ze sobą potencjał. I my z tym potencjałem coś możemy zrobić. My tym potencjałem możemy pokierować. Możemy spróbować go ukierunkować w inną stronę, prawda? Mamy tą możliwość. Tutaj oczywiście możemy wejść w tematykę przeznaczenia. E, oczywiście są, słuchajcie, e, pewne e, energie, nad którymi e, my nie mamy kontroli. Tutaj w grę wchodzą działania sił wyższych, prawda? Pewne elementy, na które my nie możemy wpłynąć. Natomiast my też w swój własny, indywidualny sposób możemy wpływać na daną sytuację. I nie trzeba się bać tej odpowiedzialności. My mamy moc kreowania naszej rzeczywistości. Dlatego tak ważne jest postrzeganie, sposób postrzegania, bo myśli wpływają na emocje, na to, jak my będziemy odczuwać, jakie emocje będziemy odczuwać w danej sytuacji. A to z kolei wpływa na działania, a działania wpływają na jakiś rezultat.
Ok. Pozwólcie, że zaglądnę sobie jeszcze do notatek i yy, zobaczę, co jeszcze mogę tutaj dodać. Yy, słuchajcie, rola tarocisty. Yy, o tym też mówi Piotr Gońciarz w swojej książce. Rola tarocisty jest yy, dość mocno rozbudowana. Yy, to jest rola bardzo odpowiedzialna. Yy, tarocista oczywiście patrzy na karty, interpretuje je, analizuje, poszukuje przyczyn, poszukuje skutków, łączy pewne wątki, przedstawia różne scenariusze, opcje, może coś zasugerować, może zasugerować jakieś rozwiązanie, prawda? Przedstawia pewien obraz, wskazując na różne elementy. I w, i w tym procesie osoba, która czyta, y, oczywiście y, wykorzystuje do tego swoją wiedzę, y, pewną mądrość, którą y, posiada, y, swoje doświadczenie życiowe, prawda? Tutaj w tym procesie znowu dużo się dzieje. W ten proces angażuje się wiele elementów. Ale słuchajcie, odbiorca też odgrywa bardzo ważną rolę w czytaniach. Moje czytania polegają na współpracy, czyli ja przekazuję pewne informacje. Oczywiście rolą odbiorcy jest odebranie tych informacji, ale również słuchanie w tym siebie, słuchanie swoich odczuć, swojej intuicji, swojej energii, dostrzeganie tego, w jaką stronę ta energia się porusza, w stronę kogo prowadzi, w stronę jakiego rozwiązania.
Ym, rolą odbiorcy jest też interpretacja. Ja w trakcie czytania y, przekazuję informacje i czasem to się dzieje bardzo tak wprost, bezpośrednio, y, następuje jasny przekaz, ale też podaję pewne y, słowa y, klucze, słowa metafory, y, zdania metafory. I tutaj Wasza interpretacja jest bardzo ważna, bo to Wy znacie szczegóły Waszej sytuacji. I Wy jakby jesteście w łączności, albo można tej łączności poszukiwać, czy próbować tą łączność z przestrzenią wewnętrzną, bo o tym mówię, próbować ją jakby pogłębiać, prawda? I pamiętajcie, że bardzo ważne jest to, żeby na końcu konsultować się ze sobą. Możemy się radzić, możemy słuchać opinii innych, możemy wysłuchać czytania, możemy zwrócić się do kogoś, kto się, kto, kto wykorzystuje inne narzędzia, prawda, do odczytów energetycznych. Natomiast pamiętajcie, że na samym końcu warto skonsultować się ze sobą i podjąć decyzję, jeżeli y, y, takiej decyzji poszukujecie, podjąć ją w zgodzie ze sobą. To jest bardzo ważne. Podjąć ją w zgodzie ze sobą. Ja, jako czytająca, przedstawiam Wam pewien obraz, ja natomiast nie jestem odpowiedzialna za podejmowanie decyzji, za dokonywanie wyborów. To jest odpowiedzialność odbiorcy. I coś jeszcze tutaj sobie biegało w przestrzeni i chciało być wyrażone, ale już sobie uciekło. Coś jeszcze tutaj chciałam dodać. Mhm. No nic.
Dobrze. Na sam koniec, słuchajcie, opowiem Wam o tym, jak czytania wyglądają u mnie. Czytanie prywatne polega na tym, że robię filmik, nagrywam filmik, do którego wysyłam prywatny link. Odbywa się to czytanie na odległość. Nie mam w tym momencie przestrzeni, w której mogłabym wykonywać takie czytania bezpośrednie. Natomiast głównym powodem jest to, że ja mam takie odczucie, że ja jednak łączę się z tą przestrzenią energetyczną w taki głębszy sposób na odległość. Ja tą energię bardziej odczuwam. Może jest to spowodowane tym, że czytam w przestrzeni, w której jest spokój i mogę się zagłębić w pewien stan, który jest mi trudno osiągnąć w przestrzeniach, w których coś się dzieje, w których jest ktoś obecny, bo ja dość szybko ulegam rozproszeniu. Czyli filmik, do którego wysyłam prywatny link. Możecie sobie do takiego filmiku powracać. Ja trzymam te filmiki na swoim kanale dość długo. Także możecie sobie do, do nich powracać. To jest fajne, dlatego że za każdym razem jak słuchamy czytania, to może pojawić się coś nowego, może się wyłonić coś, czego nie dostrzegliśmy za pierwszym razem. No i bardzo fajne jest też powrócenie do czytania po pewnym okresie czasu, żeby chociażby to czytanie w pewien sposób zweryfikować albo przyjrzeć się pewnym faktom, które się już zadziały w życiu i, i to w pewien sposób skonsultować z czytaniem, prawda? Także to jest takie bardzo fajne. Kontakt do mnie możecie znaleźć na moim kanale w opisie, również w opisie pod każdym filmikiem. Możecie się ze mną skontaktować poprzez maila podróż mistyczna bez polskich znaków, z małych liter, małpa gmail kropka com. Zapraszam Was również do czytań majowych. To jest taka specjalna oferta, którą przygotowałam na maj.
W opisie pod tym filmikiem załączę linka do króciutkiego filmiku, do shorta, w którym o tym mówię. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i to jest chyba wszystko. To jest chyba wszystko w tym nagraniu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Słońca Wam życzę. Wiosna, mam nadzieję, że rozkręci się już wkrótce. Do usłyszenia również wkrótce. Pa, pa.